Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 3. Ja sobie teraz włączam stoper i możemy zacząć z rozgrywką. Otóż o co biega? Biega o to, że nareszcie nowa sesja zagrajmerska, więc ja teraz muszę sobie przypomnieć, co my ostatnio robiliśmy. A, co tu mamy? Fort wyzwolony. Aha, fort wyzwoliliśmy. Mamy tutaj naszą misję główną, więc ruszamy ku niej.
Sounds hardly burdensome, but it has been imposed without our counsel, rendering us mere spectators of our own.
Oni zwracają na mnie uwagę? Nie zwracają. Okej, to dobrze. Okej, ruszamy. Chociaż chwileczkę, co ja tu widzę? A nie, tu nie idzie przejść. Chyba żebym spiął się po budynku, ale na to nie mam. Oczywiście, dwa kurczaki. O, oczywiście kurczaków nie mogę zabić. Mi to w sumie kurczak przypomina Fable 3. Kto wie, ten wie, o co biega z kurczakiem. No ba, to by był nawet intro. Było z kurczakiem. No tak, intro. Handel. Co mogę mu sprzedać? Niedźwiedzie skórę? Sporo idzie tutaj zaraz sprzedawać mu. Ogon jelenia. Wilcza skóra. Tylko szkoda, że to jest tak... A. Chwileczkę, czy jest tu możliwość sprzedawania naraz? Jest możliwość. Coś jeszcze tu mamy. O, niedźwiedzia skóra. A, posprzedajemy parę rzeczy. Skóra bobra. A, jelenia skóra. A, no niestety to ciągle kłyka góra. Jelenia skóra. No dobrze, posprzedajemy. I to chyba będzie... A co mogę kupić? Materiały eksploatacyjne, strzały, naboje. Strzały się przydadzą. Kupimy cały zapas.
80 funtów jedynie. Strzałki z linką mam pełno, zatrute strzałki, sidła, miny potykowe, przynęta. No dobrze. Już zostaniemy przy tym, co już kupiliśmy. Sprzedaj łupy myśliwskie o wartości 500 funtów.
Honorable gentlemen claim it is not so much the amount.
Okej. Myślałem, że tam jest afisz z moim wizerunkiem. Ale no dobrze, mniejsza o to. No jeszcze jakieś 100 metrów do celu. Ci blokują mi drogę. A co tam? A w pobliżu jest tylko jeden Bryt, co... Jeden czerwony kubrak, no właśnie, tam. Więc pół biedy. A. To jest jakaś zamknięta strefa, czy co? Nie. Coś te dzieciaczki narobiły chyba, ukradły im. Adam's Tavern. Dobrze. Otwarcie drzwi. Halo?
Stefan, what is wrong? Where is Sam Adams?
Who cares? I've been robbed! Oh, ils vont me le payer, ces scélérats de merde!
Where are you going?
No.
To get back?
Cel, limit czasu na pozostanie. Aha, muszę bardzo szybko. Kurczę, nie umiałem przeczytać wszystko.
Oh! Regardez! Some pathetic redcoats waiting for a beating! I will match your face to your jacket, cat!
Aha, dyskretne zabójstwa. No cóż, Francuz.
Coquin me prenne mon père au Canada.
On ma tendencję do bycia w konflikcie z Brytami. Ja się właśnie do dziś dziwię, jak to udało się. Odwrócenie przymierzy. Żeby raz było przymierze, to było chyba w czasie wojny siedmioletniej, nie wiem. Wojna o sukcesję austriacką, nie wiem, to wtedy jeden z nielicznych razów Anglicy z Brytami, Anglicy z Francuzami zrobili sojusz. Pomijając już czasy najnowsze, bo to już Stefan Szof... Nie, nie czytam francuskojęzyczna.
We are not English! We are not the king's men!
Okej, 4 dyskretne zabójstwa.
Stefan, please! Stop and listen to me!
I've listened for long enough. They come into my home and take my things? I will get my revenge. The man responsible for this will pay. His friends will pay. Voilà trop longtemps que je subis ces affronts. Ils vont goûter de mon courroux.
Ale nie gadaj po francusku, nie cierpię tego języka.
You looking for a fight, Englishman? I'll give you what you want.
Okej. Nie byłem w otwartym konfliktu na 15 sekund, póki co. Muszę to pamiętać oraz nie może on utracić zdrowia, poniżyć. Oj, tu możesz być ciężko. Muszę...
Redcoats! Your king!
Ach! Ach, miałem najpierw zabić szybko, zanim on rozpocznie całą akcję.
Ma maison, il m'oblige à fuir mon pays. Et les voici qui veulent s'approprier ma nouvelle demeure.
Ach, teraz najchętniej bym sobie powtórzył całą misję, ale smolimy już to. Chociaż nawet w sumie poszłoby to powtórzyć, chociaż...
There is a way to fight injustice, but this is not it.
Sobie wezmę karabin.
Bearing arms will make the guard run.
Motłoch za nami nie idzie? Bo przed chwilą był jeszcze nawet.
Guard will be riled lest he strows that.
I will match your face to your jacket!
Okej, karabin naładowany.
I co teraz?
Destroyed? You stupid mongrel! And I suppose you want me to tell Johnson his tea just spontaneously combusted? Nonsense! Someone's responsible for this, and you will find out who. And if you can't, I'll gut you and find a smarter mongrel who can.
What do we do?
Create a window.
Ze swoje lub menu rekrutów. Okej.
Bloody hell are you?
Okay. Prosto w obojczyk.
Why? You have no right to rob people blind. By decree of the British Parliament or not.
British Parliament? I worked for William Johnson.
Johnson?
End his suffering cleanly. Please.
Auć. Auć. Auć.
The people seem to have an ear for you. What of the things you lost?
The people listened to me only because I spoke the truth loud enough, which is worth 1,000 times the content of my footlocker. The English, they can keep my things.
You did well tonight.
I said I'd buy you an ale when you first helped me. In place of drink, I offer you my allegiance. For what it's worth.
Your aid is welcome, and I am grateful. Now, I need to find Sam Adams.
Wściekły kucharz. Misję wyzwolenia. Nowa wiadomość jakaś. Centrum powiadomień. Aha, Gildia Asasynów. Klucz do skrzyni w centralnym Bostonie. Zlecenia? Okej. Okej. My mamy jakieś tam zadanie, ale co teraz na nas czeka? Misja wyzwolenia, misja wyzwolenia, misja wyzwolenia. Jest tu trochę tego. Zadanie kurierskie nawet jest tutaj w pobliżu.
Thank you.
Sobie zrobimy tą misję.
A nawet w pobliżu są ci ludzie, odbiorcy tych listów.
Thank you.
Innego tam widziałem. A ten co robi? Moonwalk?
Thank you.
Jeszcze jeden list gdzieś tu jest. Aha, to tam po drodze. Po drodze to znaczy, ja chcę jeszcze przy okazji sobie coś odkryć. Okej. Okej. Do góry. A ten kościół teraz muszę się jakoś dostać. Kościół, czy to może jest... Oj, coś potem, że będę żałować, że ja teraz to zrobię, ale co tam? Może z rozpędu to zrobię? Okej. Głupi pomysł. Myślałem, że na tyle on daleko skoczy, Connor, że spokojnie to przytrzyma się krawędzi. No niestety to nie wyszło. I synchronizacja w ten bardzo nieprzyjemny pod względem atmosferycznych warunków dzień. W sumie co mam tu do powiedzenia? Teraz jest minus 10 stopni we Warszawie i normalnie mi... <laughs> Gdyby tylko nos marzłby. Jestem cały zmarznięty jeszcze, bo ledwo co skończyłem wykład ze socjologii prawnej. I... Okej, poszło. Okej, teraz tam trzeba jakoś. Tylko jak się trzyma krawędzi w tej grze? O.
Okej, jeszcze tu mamy punkt widokowy. Nawet drewniany zegar. Jestem ciekaw, co ile lat musieli oni wymieniać całe to drewno. Bo drewno oczywiście jest bardziej wrażliwe na warunki atmosferyczne niż no, kamienne budowle. Więc... Okej, punkt widokowy mamy zdobyty. Teraz którędy... Okej. Nawet widzę naszego ostatniego odbiorcy listów. O. Zdobyto 500 funtów. Okej. Kontakt, misja wyzwolenia. Teraz to mnie ciekawi. Ale sobie już wezmę konia do tego. Okej. Patrol kubraków gdzieś w pobliżu.
Watch yourself, knave.
Co to jest za misja? O. Rozmowa.
Stefan, how is your ale?
Peace, but it gets the job done. My father would be disgusted, but after a day's work with you, a man needs to unwind. I would prefer a nice bottle of wine, but these colonies lack refinement.
Your father?
Mon père, he was a great man. A cook in the French army during the 7 Years' War. He marched all across the White North, feeding Louis-Joseph de Montcalm and his officers, cooking them feasts from sticks and berries. When the commander-in-chief opted for open conflict over manning the battlements of Quebec, every man was called to arms, including my father. He died on the field. But I'm told he fought ferociously. It matters little. He's gone now.
He would be proud of you.
This is my one hope, that he smiles upon the choices I've made. Connor, do you have time to sit?
I do.
Good. I have been meaning to ask you, how did you come to all this?
I did not ask for it, but I feel it was meant to happen. I was just a boy when I met Achilles. He made me a warrior.
Is that easy? I miss the kitchen, if you can believe it. I had more control in that world than I ever will in the But more people get to taste the fruit of my labor in this line of work, and for that, I am satisfied.
Kurczę, kolory się zmieniają dziwacznie.
We may change things yet, if we press on.
Frenchmen from the north never grow weary. Just ask the women. <laughs>
Okej, już więcej nie chce z nami gadać, czyli koniec końców to tylko była jedna wielka pogaduszka z nim, więc... Aha, znieść zamieszki, okej. Dobrze, to ruszamy w kierunku misji głównej.